Agencja celna. Jak działa i kiedy warto skorzystać z jej usług? HandelMiędzynarodowy otwiera przed przedsiębiorcami ogromne możliwości, ale wiąże się również z wyzwaniami, z których największym bywają skomplikowane formalności celne. Błędnie wypełniony dokument czy zła klasyfikacja towaru mogą prowadzić do opóźnień, kar finansowych i niepotrzebnego stresu. Na szczęście istnieje rozwiązanie. Profesjonalna agencja celna to kluczowy partner, który bezpiecznie przeprowadzi Cię przez cały proces importu i eksportu. W tym kompleksowym poradniku wyjaśnimy, czym dokładnie jest agencja celna, jak działa proces odprawy krok po kroku, jakie usługi oferuje i w jakich sytuacjach jej wsparcie jest nie tylko opłacalne, ale wręcz niezbędne. Co to jest agencja celna i kim jest agent celny? Najprościej mówiąc, agencja celna to wyspecjalizowana firma, która w imieniu importerów i eksporterów zajmuje się wszelkimi formalnościami związanymi z przekraczanem przez towary granicę celną. Działa jako profesjonalny pośrednik między przedsiębiorcą a organami celnymi, w Polsce jest to Krajowa Administracja Skarbowa, zapewniając, że cała procedura przebiega zgodnie z obowiązującymi przepisami. Jej głównym zadaniem jest sprawne i legalne dopuszczenie towaru do obrotu lub objęcie go inną, wymaganą procedurą celną. Przedstawiciel celny, dawniej agent celny, ekspert od przepisów. Sercem każdej agencji jest przedstawiciel celny, do 2014 roku znany jako agent celny. To wykwalifikowany specjalista z licencją, wpisany na oficjalną listę agentów celnych prowadzoną przez Izbę Administracji Skarbowej. Taka osoba posiada dogłębną wiedzę na temat prawa celnego, podatkowego oraz bieżących regulacji. Przedstawiciel celny bierze na siebie odpowiedzialność za prawidłowe przygotowanie zgłoszenia celnego i reprezentuje Twoją firmę przed urzędem, dbając o jej interesy.
Jak działa agencja celna? Proces odprawy celnej krok po kroku. Współpraca z agencją celną sprowadza się do kilku prostych, ustandaryzowanych kroków. Oto jak wygląda typowy proces odprawy celnej z perspektywy klienta. Krok pierwszy. Przekazanie dokumentów i informacji. Twoim pierwszym zadaniem jest dostarczenie agencji kompletu dokumentów handlowych i transportowych. Najczęściej są to faktura handlowa, lista pakowa, dokument transportowy, na przykład list przewozowy, CMR w transporcie drogowym, Bill of Lading w morskim, AWB w lotniczym. Upoważnienie dla agencji celnej do reprezentowania Twojej firmy, inne niezbędne certyfikaty, na przykład świadectwo pochodzenia. Krok drugi. Weryfikacja towaru i klasyfikacja taryfowa, kod CN.
Na podstawie otrzymanych dokumentów przedstawiciel celny dokonuje klasyfikacji taryfowej Twojego towaru. Polega to na przypisaniu mu odpowiedniego kodu CN nomenklatury scalonej. Prawidłowe określenie kodu jest absolutnie kluczowe, ponieważ od niego zależy wysokość stawki cła oraz ewentualne ograniczenia w handlu, np. licencje, cła antydumpingowe. Krok trzeci. Przygotowanie i wysłanie zgłoszenia celnego SAD PZC. Agencja przygotowuje elektroniczne zgłoszenie celne w systemach Krajowej Administracji Skarbowej, np. AIS Import. Zgłoszenie to, znane jako dokument PZC, poświadczone zgłoszenie celne, jest następcą papierowego dokumentu SAD i zawiera wszystkie dane o towarze, jego wartości, pochodzeniu oraz należnościach. Krok czwarty. Obliczenie i zabezpieczenie należności celno-podatkowych. System celny na podstawie zgłoszenia automatycznie wylicza należności, czyli cło oraz podatek VAT w imporcie. Agencja informuje Cię o wysokości kwoty do zapłaty. Możesz opłacić ją bezpośrednio lub skorzystać z zabezpieczenia finansowego agencji, co znacznie przyspiesza procedurę. Krok piąty. Zwolnienie towaru do obrotu i dostarczenie dokumentów. Po zaksięgowaniu wpłaty lub zabezpieczenia należności Urząd Celno-Skarbowy zwalnia towar, co oznacza, że może on legalnie trafić na rynek Unii Europejskiej. Otrzymujesz od agencji dokument PZC, który jest oficjalnym potwierdzeniem dokonania importu i podstawą do odliczenia podatku VAT.
Kluczowe usługi świadczone przez agencje celne. Zakres działania profesjonalnych agencji jest znacznie szerszy niż sama odprawa celna. Do najważniejszych usług agencji celnej należą odprawy celne w imporcie i eksporcie, kompleksowa obsługa towarów przywożonych i wywożonych poza UE, obsługa procedur specjalnych, np. uszlachetnianie czynne bierne, odprawa czasowa, procedura tranzytu, dokumenty T1, T2, umożliwienie przewozu towarów nieunijnych przez terytorium UE bez opłacania cła, doradztwo celne i optymalizacja kosztów, pomoc w legalnym obniżeniu należności celnych i podatkowych. Reprezentacja przed Urzędem Celno-Skarbowym, prowadzenie spraw, odwołań i wyjaśnień w imieniu klienta. Składanie deklaracji Intrastat, obsługa statystyki handlowej wewnątrz UE, pomoc w uzyskaniu statusu AEO, wsparcie w procesie certyfikacji dla wiarygodnych przedsiębiorców. Kiedy skorzystanie z usług agencji celnej jest niezbędne lub po prostu opłacalne? Zastanawiasz się, czy potrzebujesz takiego wsparcia? Odpowiedź brzmi tak, jeśli zachodzi przynajmniej jedna z poniższych sytuacji. Importujesz lub eksportujesz towary spoza UE, nawet jako osoba prywatna, przywożąca samochód z USA czy dokonująca zakupów w Chinach o większej wartości.
Chcesz zaoszczędzić czas i skupić się na rozwoju biznesu. Zamiast śledzić zmieniające się przepisy, powierzasz to ekspertom. Chcesz uniknąć kosztownych błędów. Pomyłka w klasyfikacji towaru może kosztować tysiące złotych. Agencja minimalizuje to ryzyko. Przepisy wydają ci się zbyt skomplikowane. PrawoCelne jest jedną z najbardziej złożonych gałęzi prawa. Zależy ci na szybkim zwolnieniu towaru i uniknięciu przestojów. Profesjonalna agencja gwarantuje płynność procesu. Jak wybrać dobrą agencję celną? Kluczowe kryteria. Wybór odpowiedniego partnera jest kluczowy. Zwróć uwagę na doświadczenie i specjalizację. Czy agencja obsługiwała już firmy z Twojej branży lub z kierunków geograficznych, które Cię interesują? Certyfikat AEO, upoważnionego przedsiębiorcy, to międzynarodowy znak jakości. Oznacza, że agencja jest wiarygodnym i sprawdzonym przez organy celne partnerem, co często przekłada się na szybsze odprawy. Opinie klientów i referencje. Sprawdź, co o agencji mówią jej dotychczasowi klienci. Przejrzysty cennik usług celnych, unikaj ukrytych kosztów. Dobra agencja przedstawi Ci jasną ofertę. Zakres usług, czy agencja oferuje kompleksowe wsparcie, w tym doradztwo? Szybkość komunikacji i dostępność doradców. W razie problemów liczy się każda minuta.
Najczęstsze zadawane pytania. Ile kosztuje obsługa agencji celnej? Koszt jest zróżnicowany i zależy m.in. od rodzaju procedury celnej, liczby pozycji taryfowych na fakturze oraz zakresu dodatkowych usług. Zazwyczaj jest to stała opłata za jedno zgłoszenie celne, która stanowi niewielki ułamek wartości importowanego towaru. Ile trwa odprawa celna? W przypadku procedury uproszczonej, którą stosuje większość doświadczonych agencji, odprawa może potrwać od kilkunastu minut do kilku godzin od momentu otrzymania kompletu dokumentów. Czas może się wydłużyć w przypadku konieczności przeprowadzenia rewizji celnej. Czym jest numer EORI i czy jest obowiązkowy? Numer EORI, czyli Economic Operators Registration and Identification, to unikalny numer identyfikacyjny przedsiębiorcy w systemach celnych Unii. Jego posiadanie jest obowiązkowe dla każdej firmy i osoby fizycznej prowadzącej działalność, która chce importować lub eksportować towary. Jaka jest odpowiedzialność agencji celnej za ewentualne błędy? Odpowiedzialność zależy od rodzaju upoważnienia. W przypadku przedstawicielstwa bezpośredniego odpowiedzialność za dług celny spoczywa głównie na importerze. Jednak profesjonalna agencja zawsze posiada ubezpieczenie OC, które chroni klientów przed skutkami ewentualnych pomyłek. Czy mogę samodzielnie dokonać odprawy celnej? Teoretycznie tak, jednak w praktyce jest to proces niezwykle skomplikowany, wymagający specjalistycznej wiedzy, dostępu do oprogramowania i zabezpieczenia finansowego. Dla większości przedsiębiorców jest to nieopłacalne i zbyt ryzykowne.
Współpraca z profesjonalną agencją celną to niezbędny koszt, a strategiczna inwestycja w bezpieczeństwo, efektywność i spokój Twojego biznesu międzynarodowego. Dzięki wsparciu ekspertów unikasz pułapek prawnych, oszczędzasz cenny czas i masz pewność, że Twój towar przekroczy granicę sprawnie i bez niespodzianek, pozwalając Ci skupić się na tym, co najważniejsze, czyli na rozwoju Twojej firmy. Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na www.edutransport.pl i sprawdź nasze branżowe artykuły oraz zapoznaj się z naszymi szkoleniami. Transport i spedycja na rok 2026. Zapamiętaj: www.edutransport.pl.